Cała sytuacja rozpoczęła się w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy wygrałam konkurs na dyrektora szkoły. Wtedy pan wójt powierzył mi stanowisko tylko na rok czasu. No później powierzył mi stanowisko na miesiąc po tym roku, jeszcze raz na miesiąc. No później powo- powołał na to stanowisko pełniącą obowiązki dyrektora szkoły panią tutaj, z nauczyciel, jedną z nauczycielek. No i ja przeszłam do biblioteki, do pracy. W lutym mm, następnego roku, to będzie rok dwa tysiące dwunasty, pan wójt w dniu dziewiątego lutego powołał mnie na stanowisko dyrektora na pięć lat, czyli jak gdyby uznał tamten konkurs i przywrócił, a, w dwa, a czternastego lutego dwa tysiące dwunastego roku no, pozbawił mnie pracy, stwierdzając brak wykształcenia pedagogicznego i w ogóle brak wykształcenia do pracy w szkole. Ta sprawa właśnie toczyła się w sądzie do szóstego lutego dwa tysiące czternastego roku. I sąd jednozna-, znaczy sąd rejonowy na razie wypowiedział się o tym, że należy mi różnicę w poborach wypłacić, wypłacić dodatek y, y, dyrektora funkcyjny, no i że bez, bezpodstawne było zwolnienie mnie z pracy. I już w dwa tysiące dziesiątym roku pan wójt złamał prawo, po, y, nie powołując mnie na pięć lat na funkcję dyrektora szkoły. Obecnie jestem dyrektorem szkoły, ale z drugiego konkursu, który odbył się dwa lata temu w lipcu. Ten konkurs wygrałam i mam tylko powierzenie obowiązków dyrektora, natomiast nie mam żadnej umowy. Państwowa Inspekcja Pracy też wypowiadała się na ten temat, że powinna być umowa o pracę. Natomiast pan wójt nie zastosował się do zaleceń Państwowej Inspekcji Pracy. No i ja to wszystko dochodzę w sądzie. No ale skoro sąd uznał, że niesłuszne było moje pozbawienie mnie pracy, więc automatycznie nie jest tak samo zasadne zwolnienie z pracy, więc tamto zatrudnienie jak gdyby trwa nadal. No, ja bym chciała w ogóle powiedzieć, że niezwie-, niezmiernie dużo zawdzięczam Związkowi Zawodowemu Solidarność, który stanął w mojej obronie od samego początku, otoczył mnie opieką prawną i stał na stanowisku, że kwalifikacje posiadam bezwzględnie i nie, mo-, nie powinnam być zwią-, zwolniona z pracy ani pozbawiona stanowiska.
Bardzo się cieszymy, że wreszcie zapadł wyrok w Sądzie Pracy w Lublinie, w którym wspieraliśmy panią dyrektor Beatę Dzierżak, dyrektor Szkoły Podstawowej w Płoszowicach.
Co prawda bardzo długo to trwało, bo prawie cztery lata pani dyrektor, która jest nauczycielem dyplomowanym, miała podważane swoje kwalifikacje zawodowe przez, przez pana wójta i tak naprawdę przez ten okres czasu była poddawana wielu szykanom. Ponieważ jest członkiem N S Z Z Solidarność, udzieliliśmy pani dyrektor wsparcia i pomocy prawnej. I był finał sprawy sądowej. Mamy nadzieję, że to położy kres szykanowaniu pani dyrektor i że wreszcie po tych kilku latach zamętu w szkole w Płoszowicach zostanie przywrócona normalna atmosfera pracy. Bo aczkolwiek, i to warto podkreślić, zarówno pani dyrektor Dzierżak, jak i współpracujący z nią nauczyciele i pracownicy szkoły bardzo się starali, aby ta trudna, stresująca sytuacja nie przekładała się na warunki pracy w szkole. To jest rzeczą oczywistą, że nie udało się tego zagrożenia w zupełności wyeliminować. Warto w tej całej sytuacji podkreślić, bo chcemy też, żeby ta sytuacja no, była pewnym wzorem do tego, jak należy się w takich sytuacjach zachowywać, więc warto tutaj podkreślić pozytywne, właściwe działania ze strony nadzoru prawnego wojewody lubelskiego. To dzięki temu, że uchylane były te niezgodne z prawem, ewidentnie niezgodnie z, niezgodne z prawem zarządzenia pana wójta, pani dyrektor Dzierżak pełniła tę funkcję, mimo tego, że miała przecież bardzo różne umowy o pracę, e, zmniejszone wynagrodzenie, bo właśnie pan wójt e, uzurpował sobie prawa do tego, by określać, czy posiada e, kwalifikacje pedagogiczne, e, czy nie. Więc dzięki temu możliwa jest już w tej chwili, miejmy nadzieję, możliwy jest powrót do normalności w tejże szkole. To, co budzi nas, nasz duży niepokój, to fakt, że sprawy w sądzie pracy trwają tak długo, że pracownicy, których łamane są, wobec których łamane są prawa pracownicze, czy te wynikające z kodeksu pracy, czy z karty nauczyciela, muszą naprawdę bardzo dużo czasu czekać na, na rozstrzygnięcia. To czasem powoduje sytuacje nieodwracalne, czyli takie, że w momencie zakończenia postępowania w sądzie po prostu sytuacja w zakładzie pracy uległa na tyle zmianie, że nie ma już niejednokrotnie ich, ich miejsca pracy. Ale tu się naprawdę bardzo cieszymy, podziwiamy też i z szacunkiem odnosimy się do postawy pani dyrektor, która do końca się nie poddała takim działaniom, wykazała się wielką determinacją po to, by pokazać, że trzeba stać na straży prawa, że prawa trzeba przestrzegać i o W sytuacji, kiedy łamane są prawa, trzeba reagować. Myślę, że taka postawa u nauczyciela, pedagoga, wychowawcy dzieci i młodzieży jest bardzo cenna. Ta sytuacja związana z panią dyrektor w szkole w Płoszowicach to też bardzo spektakularny przykład na to, jak negatywne skutki pociąga za sobą zmiana w ustawie o systemie oświaty, która zupełnie zachwiała równowagę między organem sprawującym nadzór pedagogiczny, czyli kuratoriami oświaty, a organami prowadzącymi, którymi w zdecydowanej większości są jednostki samorządu terytorialnego. Niestety ubolewamy nad tym, ale mamy na to bardzo wiele przykładów w całym kraju, że niestety są tacy wójtowie, są tacy starostowie, którzy uzurpują sobie prawo do całości decyzji związanych z funkcjonowaniem szkół. To doprowadziło też do ogromnego uzależnienia dyrektorów szkół i placówek oświatowych od organów zarządzających. I to niejednokrotnie powoduje, że mamy tyle polityk oświatowych w kraju, ile samorządów. I jeszcze raz na podkreślenie i na szacunek zasługuje właśnie postawa pani, pani dyrektor, która mając świadomość, że prawo, słuszność jest po jej stronie, nie poddała się temu. I mamy nadzieję, że to też będzie taki dobry przykład dla innych i mamy nadzieję, że w tych organach prowadzących, gdzie być może komuś przychodzą do głowy takie pomysły, aby uzurpować sobie prawo do swobodnej interpretacji prawa, czy niejednokrotnie nadinterpretacji, że to spowoduje refleksję, że nie warto tego robić, bo co prawda po kilku latach, ale jednak prawo i sprawiedliwa ocena działań wygrywa.